Kolejnej długiej podróży z panem Mleczykiem. Tutaj, jak widać, ma rękawice nieskończoności znalezionej w tej jeziorze.
Jest nieskończone dlatego, że
Że ma latarkę.
Nieskończone światło, patrzcie.
No, zobaczcie, jako światło kozak. Ała, moje oczy. Dzięki. Ogólnie to znaleźliśmy tu źródło. Będziemy mieli co jeść. Dzięki temu, że to... O, że nie mamy jedzenia, to będziemy jeść wodę, a nie ją pić, dlatego że potrzebujemy jedzenia, a nie picia. Polecam, ogólnie robiłem unboxing tego.
Unboxing wody.
Tylko niestety problem jest taki, że tu są takie dziadowskie bąbelki. O, tutaj na przykład, albo tu. I z tego się nie da zakopać i to dalej produkuje wodę, a ja nie chcę, bo się zimna robi. Jak jest ze źródła, to jest zimna, a ja chcę ją ocieplić, przez co zasypuję to, ale to nie działa, bo to dalej wypływa, co jest dziadowskie. Nie polecam źródeł w jakimś zadupiu cywilizacyjnym. Ogólnie to tutaj jest rzeka. Przez to, że wypływa ze źródła, to nazwiemy ją Nieskończona, bo na razie nie ma końca źródła. No, kozak. To super, mamy już pożywienie. Teraz musimy znaleźć jakiś punkt obserwacyjny, więc idziemy dalej. Cześć.